Porto jest jak stary dobry przyjaciel. Nie możesz doczekać się, kiedy znowu go zobaczysz. I nieważne, czy od ostatniego spotkania minął miesiąc, rok czy 10 lat. On zawsze pozostaje sobą. I właśnie za to go uwielbiasz. Saudade. Portugalskie określenie niezwykłego stanu, w którym szczęśliwe wspomnienie miesza się ze smutkiem, że może ono się już więcej nie powtórzyć. Słowo pełne melancholii, wzruszenia, tęsknoty. Wyjeżdżając z Porto będziecie wiedzieli, o czym mówię. O, mamy problem.
Są cały czas takie problemy.
<laughs> Nie da się przejść wózkiem. Ani tu, ani tu. <laughs> To jest właśnie Portugalia. Ale za to ma inne uroki. Bardzo żałuję, że nie mogę wam tego dzisiaj pokazać, bo restauracje czynne są tylko na wynos. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, jak tu przyjedziecie, to koniecznie sprawdzić na żywo, bo w restauracjach w Portugalii panuje niesamowity klimat. A to dlatego, że kelnerzy są w dosyć podeszłym wieku. Za to bardzo są doświadczeni i znają swoją klientelę doskonale. Potrafią w takiej restauracji pracować na przykład kilkanaście lat. Sami Portugalczycy są dosyć wybredni, jeżeli chodzi o jedzenie, bo nie wejdą do pierwszej lepszej restauracji, nie spytając się wcześniej jakiegoś znajomego o polecenie. Potrafią też na przykład jechać 2 czy 3 godziny do innego miasta specjalnie, żeby zjeść pyszne, ulubione jedzenie w ulubionej restauracji. Trzeba przyznać, że z dziećmi jedzenie na dworze jest dużo prostsze niż jedzenie w restauracji.
Jak upadnie coś na ziemię, to zje to gołąb albo pies. Mogą się ubrudzić.
Dokładnie. Mają gdzie biegać.
Nie trzeba nic myć później. Wszystko jest do śmietnika.
Idealnie. Idealnie. Jemy. Prego no prato i kiełbaska. Tradycyjna kiełbaska portugalska.
No dobra. Pablo.
I kogo lubi. Dziś cały dzień się na nas ludzie patrzą, bo jesteśmy w krótkich rękawkach, a wszyscy tutaj dookoła w bluzach, w kurtkach.
Patrzcie na Pablo.
Patrzcie na Pablo.
Członkiem klubu FC Porto można zostać od urodzenia. Dosłownie. Całkiem fajny prezent na baby shower. I jeszcze ciekawostka. Prezes klubu FC Porto, Jorge Nuno Pinto da Costa, jest prezydentem z największą ilością zdobytych tytułów w świecie piłki nożnej. Ciekawe, czy Cristiano Ronaldo to dobije. Kilka lat temu miałam nawet możliwość uczestniczenia w jednym z meczy FC Porto tutaj na Estádio do Dragão i muszę przyznać, że mecze odbywają się w bardzo spokojnej, rodzinnej atmosferze, bo na mecze przychodzą całe rodziny. Rozbojów nie ma, jest bardzo bezpiecznie. Więc jak będziecie tutaj, to polecam <laughs> zobaczyć.
Że jego będę miał jak będzie zimno.
Jak będzie zimno, no, jak będzie zimno i będziesz na meczu. <laughs> Co zjeść w Porto? Moje serce skradły dwie potrawy. Bacalhau, czyli dorsz, serwowany w Portugalii na kilka różnych sposobów, oraz smażone pierożki zwane rissóis. Rissóis to nie jedyny przysmak w Porto, bo nasze ulubione, tradycyjne jedzenie to też tripes, czyli flaki. <laughs> Takie tradycyjne flaki, trochę inne niż u nas, bo z fasolą, bardzo dobre. No i jeszcze jedno tradycyjne danie, które koniecznie musicie spróbować. Oczywiście ja nie próbowałam, bo nie lubię sera, ale to jest wyjątek. Ale Marcinek bardzo lubi francesinha. Kanapka z serem, z kiełbą, z szyną, z jajem i sosem. Idziemy sobie po moście Ponte de Luís, czyli moście Ludwika I, który łączy Porto z inną miejscowością Vila Nova de Gaia. <laughs> Most ten został zaprojektowany przez Eiffla, Gustawa Eiffla, tego samego, który zaprojektował wieżę Eiffla. Jest on w tym momencie ikoną miasta i chyba jest to najsławniejszy most w Portugalii. A na górze jeździ metro, a na dole jeżdżą auta. <laughs> Czekaj, czekaj, Hugo, czekaj, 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 bo ja tutaj kameruję. O. I zaraz tak. Tato poszedł tam. O, ale mam szota. W Portugalii oprócz jedzenia trzeba oczywiście coś pić. A do picia jest tu całkiem sporo, bo Portugalia słynie z przepysznych win. W samym Porto można degustować do woli ten wspaniały trunek, który dodaje nam odwagi oraz uśmiechu. Może dlatego Portugalczycy są tacy weseli. Była kiedyś w Portugalii plaga robaków, nazywała się filoksera. No i ona zniszczyła wszystkie winnice, więc jeżeli chcielibyście na przykład spróbować takiego starego wina sprzed tej plagi, <laughs> no to kosztuje ono bardzo, bardzo dużo, bo aż 3000 euro. Portugalczycy są mega pomocni, a szczególnie jak widzą małe dzieci. Często przepuszczają w kolejkach, przepuszczają w drzwiach, na przykład podtrzymają, jeżeli musicie przejść z wózkiem, a nawet przejdą specjalnie kilka metrów, żeby tylko podać waszym dzieciom bucik, który dopiero spadł z ich nóżki. Kiedyś Ribeira i centrum Porto były bardzo opustoszałe, po zmroku szczególnie nic tutaj się nie działo. Było dosyć niebezpiecznie nawet niektórzy mówili, ale rosnąca liczba turystów spowodowała, że jest tu coraz więcej barów, kafejek i to miejsce tętni życiem. Dzisiaj jest lockdown, więc oczywiście nie tętni, ale normalnie jest tu naprawdę sporo ludzi.
Odwiedzając Porto, warto zobaczyć okoliczne miasteczka, które też mają bardzo fajny klimat. Viana do Castelo, Ponte de Lima, Braga, Guimarães albo dolina rzeki Douro, którą zobaczycie w kolejnym odcinku.